Cześć, tutaj KAYKA, witam Was w kolejnym So Espanol. Dzisiaj piękny zachód słońca za nami, a ja będę sobie tak chodzić troszeczkę, bo tak jakoś się lepiej myśli, jak się chodzi. Była prośba, żeby był vlog bądź lekcja z pleneru, bo dawno nie pokazywałam Teneryfy właśnie z tej perspektywy i ja dzisiaj spełniam tę prośbę i pokazuję Wam właśnie, jak wygląda taki dach azotea, la azotea w budynku, gdzie mieszkam, i przy okazji pogadamy sobie o czasowniku iść w języku hiszpańskim, bo ten czasownik ma bardzo szczególne, jakby to określić, zastosowanie? Tak, możemy powiedzieć, jest dosyć szczególny, więc porozmawiajmy sobie, dlaczego czasownik ir w języku hiszpańskim jest szczególny, jednocześnie chodząc sobie trochę po wspomnianej wcześniej azotea bądź solarium.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6.
Czasownik ir w języku hiszpańskim po pierwsze jest bardzo nieregularny, bo nic nie przypomina formy odmienionej i formy w bezokoliczniku, czyli formy nieodmienionej. Nic. Kompletnie nic. To jest jeden z takich pierwszych podstawowych elementów, który powoduje, że jest on wyjątkowy. Jak odmienimy czasownik ir? Yo voy, tú vas, él, ella va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos, ellas van. Ta odmiana i czasownik ir nie są podobne. Więc już to jest pierwsza rzecz, która jest dosyć wyjątkowa dla czasownika ir. Drugą taką rzeczą, która jest wyjątkowa, jest to, że czasownik ir tłumaczymy jako iść. Natomiast iść możemy w języku hiszpańskim zarówno na piechotę, możemy iść samochodem, możemy iść autobusem, możemy iść pociągiem, możemy iść samolotem, statkiem, konno. Wszystkim tym możemy iść, ponieważ iść to po prostu poruszać się w jakiś sposób. Iść oczywiście, ale iść z punktu A do punktu B. Poruszać się z punktu A do punktu B. I to jest takie uproszczone bardzo tłumaczenie, że ir to jest iść, łatwo jest nam zapamiętać, natomiast pamiętajmy dalej, że podemos ir a pie, a caballo, en bicicleta, en tren, en coche, en avión, en barco, podemos ir. To oznacza, że jedziemy jakimś środkiem transportu, poruszamy się jakimś środkiem transportu. Trochę to porównać można do angielskiego go.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6.
Trzecia rzecz w języku hiszpańskim, jeżeli chodzi o czasownik ir, jest taka, że możemy iść w jakimś kierunku albo z jakiegoś kierunku. I żeby wyrazić to, że idziemy w jakimś kierunku, to ir, czasownik ir odmieniony, połączymy ze słówkiem a. I to a będzie oznaczało właśnie, że idę w jakimś kierunku. Więc jak chcę powiedzieć, że idę na plażę, to powiem voy a la playa. Jeżeli chcę powiedzieć, że idę do szkoły, powiem voy a la escuela. Jeżeli chcę powiedzieć, że idę do sklepu, powiem voy a la tienda albo a una tienda, do jakiegoś sklepu. Więc zawsze, jeżeli idziemy w jakimś kierunku, to będziemy mówić ir a. A jak będziemy mówić, że idziemy z jakiegoś kierunku, to wtedy powiemy ir De. Więc jeżeli na przykład powiem voy de la escuela, to będzie oznaczało, że wracam ze szkoły, idę ze szkoły i tak dalej. Czyli zawsze ir a będzie oznaczało w jakimś kierunku, a ir de będzie oznaczało z jakiegoś kierunku. No ale ktoś może powiedzieć, no dobra, to trochę ściema, bo przecież ir a to jest to, czego używamy, żeby powiedzieć, że wyrażamy zamiar albo mówimy o przyszłości, czyli w zasadzie, że mamy zamiar zrobić coś w przyszłości. To jak to może oznaczać, że idziemy w jakimś kierunku, jak to rozróżnić w takim razie, jeżeli ir a to jest mieć zamiar i ir a to jest iść do. Dobra, i tutaj mamy podstawowe rozróżnienie, bo jak powiem yo voy a la escuela, to będzie to oznaczało, że idę do szkoły i la escuela to jest rzeczownik. Podstawowa sprawa. La escuela to jest rzeczownik, więc idę gdzie? Do jakiejś rzeczy, jakiegoś miejsca, które też jest rzeczownikiem w tym momencie, jeżeli chodzi o po prostu część mowy. Dlatego ja voy a la escuela, ja voy a la escuela, ja, a jak ja chcę powiedzieć yo voy a estudiar en la escuela, to wtedy to yo voy a i czasownik w bezokoliczniku. Pff, dużo tych słów gramatycznych. To jest bezokolicznik i jeżeli on stoi po tym krótkim słówku a, to będzie wtedy to oznaczało, mamy do czynienia właśnie z tym wyrażeniem, który mówi, że mamy zamiar coś zrobić, czyli yo voy a estudiar. Mam zamiar studiować. Yo voy a la escuela, idę do szkoły. To jest podstawowe rozróżnienie tych dwóch form i właśnie dzięki temu, czy jest to rzeczownik, czy to jest czasownik w bezokoliczniku, czyli nieodmieniony, wtedy wiemy, czy to ir, które na samym początku oznacza iść, czy jest po prostu czymś, co tłumaczymy na polskie mieć zamiar, albo wprowadza nam czas przyszły.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6.
Jest jeszcze parę użyć czasownika ir albo takich kruczków, niuansów, które się za nim kryją, ale dzisiaj przede wszystkim pamiętajmy, że jest to czasownik nieregularny. Dwa, że jak się poruszamy, używając czasownika ir, możemy się poruszać bardzo wieloma różnymi środkami transportu, bo zarówno na piechotę, jak na rowerze, jak konno, jak samochodem, statkiem, pociągiem, czy samolotem, czy czymkolwiek innym sobie wymyślimy. Trzecia rzecz jest taka, że idziemy do jakiegoś miejsca i z jakiegoś miejsca. I jeżeli użyjemy tej konstrukcji ir a, to wtedy to, czy użyjemy czasownik czy rzeczownik, zmienia znaczenie ir w kontekście. Oczywiście i w inny sposób możemy stworzyć właśnie takie zdanie. Także to są dzisiaj trzy podstawowe zasady użycia czasownika ir, które tłumaczymy w uproszczeniu jako iść. I muchas gracias por hoy. Nos vemos en el próximo vídeo. Y aquí, en el fondo, vale, aquí podéis ver, está el Teide el volcán de Tenerife.
7 i raz.